Dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zgodnie z obietnicą wchodzimy w etap siódmy w Escape the Running Head. Ogólnie tutaj musimy uważać przed tymi głowami, bo one tutaj łażą i nas atakują. Jesteśmy w kolejnym poziomie. O Boże, pamiętam to, to było takie trudne. Do jasnej cholery, nie da rady tu. Dobra, A, S, D, dobra, D, spacją skaczemy i cofamy, dobra. I ten, ten etap jest bardzo trudny ogólnie. Mega po prostu bardzo ciężki etap, e, więc możemy się tutaj dosyć sporo pomęczyć. No już tutaj nawet na pierwszym poziomie się męczymy. Dobra, tu po prostu trzeba się skupić, myślę. I to była, byłaby moja taktyka. Ojej, no i spadłem w dziurę. To jest takie jakby trochę Mario. No ogólnie e, tu jest dosyć dużo checkpointów, no ale niektóre poziomy są naprawdę po prostu bardzo trudne. Więc myślę, że tutaj się pomęczymy dość, dość długo. Ale na szczęście mamy pierwszy checkpointik, możemy sobie gwiazdkę zebrać. Nie, chyba się nie da zebrać gwiazdki jednak. Dobra, to... Troszeczkę się udało, tu jest prosto na głowę. Okej. Checkpointik, byle do checkpointa. Te głowy jeszcze tak skaczą. Kolejny checkpoint. I ten etap jest ciężki. W sensie do kolejnego checkpointa teraz jest ciężko. To jest jeszcze łatwe tutaj, z tego co pamiętam. Ten, bo jego wystarczy przeskoczyć, ale to już nie jest łatwe. Tu głowa spada co jakiś czas. Idziemy. Dobra, udało się jakimś cudem. Okej. Nie wiem, jak to się uda. Okej. U. Udało się. A to było ciężkie, z tego co pamiętam, i mega długo to przechodziłem. Dobra, i teraz to. To jest ciężkie, bo tu nie ma checkpoincika. Jezus! Czemu ja to tak szybko przeszedłem? Co jest grane? Ja pamiętam, że ja to mega długo przechodziłem. Nie wiem, co jest grane, ale udało nam się to przejść bardzo, bardzo szybko, więc ogólnie jestem aż z siebie zadowolony. No wiecie, technika... Nie, jak to było? Ćwiczenia czynią mistrza, o. I jesteśmy teraz na mroźnych głowach. Ogólnie teraz już się zaczę... zaczęła ta gra psuć od tamtego etapu. Tam, tamten etap był ostatnim dobrym etapem. E, tak zazwyczaj jest, że tak po piątym, szóstym etapie dopiero za, za, zaczyna się wszystko psuć. Dobra, udało nam się przejść to i teraz uwaga, bo lód będzie spadał, więc tu trzeba uważać, bo w sensie ten lód będzie pękał trochę pod nami, więc trzeba uważać, żeby on nie pękł w stu procentach, chociaż nie wiem, czy on by pękł w stu procentach tak naprawdę. E, dobra. Musimy szybko, bo te, te os ostatnie etapy są, z tego co pamiętam, jakby mega, me, mega...
Są mega długie, więc yy, musimy uważać, bo ten ósmy, dziewiąty, dziesiąty to są już etapy dłuższe. Yy, dziesiąty to jest w ogóle walka już z tymi bossami, z tego co pamiętam, bo ogólnie yy, nie wiem, czy oglądaliście poprzednie dwa odcinki, ale ja już grałem w tą grę. W sensie miałem okazję przejść yy, ca całe. Yy, tylko nie miałem okazji tego zrobić na odcinku, dlatego yy, teraz to zrobię na odcinku. Okej, udało się i teraz będzie checkpoincik. Nie, nie ma jeszcze checkpoincika. Dobra, ten, ten poziom był łatwy. Z tego co pamiętam, on był naprawdę taki prosty, bo te głowy tutaj są w miarę wolne. Ten jest jakkolwiek bardziej szybki, no ale cóż, wystarczy tutaj pouciekać, one są zlagowane i tak. Już zaczynam ścinać, boję się, że zaraz mnie wywali, żeby nas nie wywaliło. Czasami wtedy będzie przypał. Dobra, i teraz ten poziom. Ten poziom jest, jest irytujący. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o ten poziom. No ale ścina niestety tutaj dosyć, dosyć mocno. Nie podoba mi się ten fakt, że ścina, no ale cóż, musimy jakoś to, kochani, przetrwać. Jak nas kulka trafi, to ona nas po prostu cofnie. No ale problem jest taki, że może nas cofnąć na przykład na głowę. Dlatego trzeba po prostu uważać i o to chodzi w sumie w tej, w tej grze. W tej grze, w tej grze. Tak właśnie, to chciałem powiedzieć. Musimy się dostać na samą górę, już nam nie dużo brakuje, no ale zaraz się kula może zrespi blisko nas, na przykład teraz. Ale udało nam się ją przetrwać i mamy piękny, przejrzysty, ładny checkpoint. <laughs> O Boże, ten poziom był bardzo posrany. Yy, trzeba po prostu uważać. Ale tam już widać przejście do kolejnej rundy, dlatego ja bym tutaj yy, zwrócił szczególną ostrożność, yy, żeby już po prostu wygrać. No ale niestety na te głowy ciężko. Ja myślę, że przy ścianie będzie jakoś tak łatwiej. Takie mam wrażenie. Tu myślę, że jest y, dobre miejsce, żeby w ogóle y, się rozbić. Bo lodowiec nam nic nie zrobi. Zrobi nam głowa żyjąca. Okej, udało nam się przetrwać. Weźmiemy sobie monetę. Nie wiem, po co te monety się kolekcjonuje, no ale ogólnie mamy monety. O, bo na przykład za etap ósmy nie zebrałem monety i teraz mam osiągnięcie z etapu ósmego. Przechodzimy do kolejnej rundy. Wow. Ej, wiecie co? To jest taka ciekawostka, o której w sumie nie słyszałem, w sensie, której nie widziałem wcześniej. Jeżeli będziecie grali w dzień, to będziecie mieli tutaj dzień, ale jeżeli będziecie grali w noc, to będzie noc. Chyba o to tu chodzi. Dobra, możemy sobie zerknąć na etapy, które nam zostały. Dobra, już nam niedużo etapów zostało. Teraz już e, ta gra się zamienia w takie bardziej obby, dlatego... E, mm, ale takie trochę na, na trudniejszym poziomie obby. Nie jest to jakieś bardzo łatwe. Zrobiłem sobie zdjęcie na miniaturki, żeby było z czego wybierać. Laska nam wpadła, więc nie wiadomo, czy będzie. Okej.
Nie no, widzicie, łatwizna, kochani, łatwizna. Jak ja to za pierwszym razem przechodziłem, to ja to przechodziłem chyba godzinę, ale może dlatego, że na brata czekałem, albo... Albo może dlatego... Nie, nie mam pojęcia, czemu ja tak długo przechodziłem tamto obby. Ja myślałem, że tutaj będę się męczył godzinami, a w sumie jakby się uprzeć, to by był jeden dłuższy odcinek nawet. Yy... O nie! To by był nawet jeden dłuższy odcinek z tych głów, po prostu, nie wiem, taki półgodzinny. Ale to bym musiał chyba za pierwszym razem przejść, bo teraz wiem, co robić i mniej więcej jak robić. Dobra, tutaj musimy uważać, ale to akurat damy radę. Damy radę, kochani. Tu jest głowa, więc tu może być ciężej. No i na kamyczek. No i mamy checkpoincik kolejny. O, ten poziom chyba... Nie, ten poziom był łatwy. Ten poziom da się za pierwszym ra- razem zrobić. Ło! On, e, te kamienie spychają głowy, ale problem jest taki, że te kamienie też spychają nas. E, czaszka akurat nie wiem. Mam wrażenie, że czaszka się w ogóle nie rusza w sumie. Nie wiem, czy tylko takie moje odczucie, czy o co chodzi. Dobra, tu możemy się pomęczyć trochę. O! Dobra, nie daliśmy rady. Myślałem, że damy radę tam doskoczyć, ale jednak. Przeliczyłem swoje umiejętności w grania w tą grę. Która strona? To ta strona na pewno, czy ta? Ta. To jest na sto procent ta strona. <laughs> Czasem laga, jak tak się zrespi. Trochę wygląda jak mega easy obby, więc mówiłem, to by się już zaczęło trochę psuć od tamtego poziomu. Od tamtego poziomu mam na myśli ten poziom... Ten poziom taki z tym Mario. To był ostatni taki fajny poziom, który był ciekawy. Tutaj, tu, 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 łow. Udało się. Mamy checkpoincik. Trzeba skoczyć, żeby nie zlagowało. O, udało się. Dobra, teraz trzeba uważać szczególnie, bo tutaj y, są ściany. Ale za każdym razem tych ścian jest coraz więcej, dlatego... A nie, jednak nie jest coraz więcej ściance. Aha, bo tu głowa będzie. Dobra, trzeba tu. O, udało się jakimś cudem. I tam jest przejście do kolejnego etapu, moi drodzy. Dobra, tu musimy po prostu czekać na kamienie. Ale ogólnie łatwy ten poziom. Łatwy, łatwy. Zaraz będzie nasz kamień. Jest i nasz kamień. O, to było takie, że tu się głowy coraz więcej. Te, ten poziom jest dosyć ciężki. Teraz tu. Na szczęście udało się za pierwszym razem. Nie wiem, czemu mi tak dobrze idzie. Dobra, teraz dla zmyły mamy tutaj armaty. Armaty niby nas wyszczelą, no ale tutaj mamy e, przejście te, tego poziomu po łatwiźnie, dlatego my jako prawdziwe nuby przejdziemy tutaj e, z łatwizną ten poziom. Weźmiemy sobie monetę.
I przejdziemy do ostatniego, dziesiątego etapu i zakończymy grać już w tą grę po trzech odcinkach. Eee, wiem, że te dwa odcinki były trochę oddalone od tego pierwszego odcinka, no ale cóż, tak już bywa. W ogóle jakby się uprzyć, to by tą grę całą można było tak fajnie zespeedrunować i na przykład zrobić całą grę, spróbować przejść w piętnaście minut. E, to byłby, to byłby fajny challenge, myślę, ale myślę, że byłoby to trochę a wykonalne w piętnaście minut tą całą grę przejść. Dobra, teraz mamy takie jakby mega easy obby, ale jednak nie, nie za bardzo easy, tylko mamy po prostu takie nudne, zwykłe obby yy, z elementami głów. Ogólnie nieciekawy ten, nie, nie, nieciekawy jest etap dziesiąty, nie lubię tego etapu. Jeszcze tak w ogóle czeka nas walka z bossami, nie wiem czy wiecie, nie wiem czy ktoś wspomniał już o tym. Ale tak, czeka nas właśnie walka z bossami, dlatego może być ciężko, bo tych bossów jest dużo, one się za każdym razem pojawiają. Ym, ale to zobaczycie już w swoim czasie. Dobra, tutaj... Yy... Jezus Maria. Trzeba jakoś wybrać sobie dobrą pozycję, żeby to przejść. Dobrą pozycję trzeba sobie wybrać. Może nie taką, że od razu na głowę wskakujemy. W ogóle zapraszam was na mojego Twittera. Link macie w opisie, ponieważ tam regularnie pojawiają się po prostu tweety. Więc was zapraszam. Czasem pojawiają się również moje zdjęcia, tak jak na Instagramie. Zapraszam was, bo Instagram mi się zepsuł i ogólnie czekam na naprawienie błędu. Dlatego was jeszcze nie zapraszam, a zapras- zaproszę was już, jak będzie gotowy błąd. W sensie nie jak gotowy błąd, tylko jak błąd z mojego Instagrama w końcu zniknie. Cały czas czekam. Może ktoś potrafi pomóc mi za darmo. Ja ogólnie pisałem, to ludzie chcą dwadzieścia pięć dolarów. E, tak. dwadzieścia pięć dolarów za tym już, że mi naprawiam błąd. Błąd jest taki dziwny, bo mam błąd z followami, więc trochę dziwnie. Może naprawiam. Dobrze, wracając już do tematu, bo tak trochę się rozgadałem na temat linków w opisie. Swoją drogą e, jest coś jeszcze bardziej innego niż Instagram i Twitter. Mianowicie chodzi tutaj, ojej, chodzi tutaj o TikToka. E, tam co prawda jest mało filmów, no ale was bardzo serdecznie zapraszam, bo jakieś są. Możecie polubić, zafollowować mnie. E, polecam, e, polecam to zrobić, bo tam jestem ja, nie? <laughs> Więc zapraszam was. Jezu, i te głowy jeszcze, które się nie ruszają. Ja myślałem, że one będą biegały tutaj. A to łatwizna, taka i kolejny checkpointik. No widzicie, bardzo łatwe, bardzo łatwe są te poziomy. Dobra, za szybko pochwaliłem, jednak nie są łatwe. Są bardzo trudne poziomy i na pewno nam się nie uda ich przejść. No ale jak widzicie, to tutaj nie ma większego problemu z przechodzeniem tych poziomów.
Zawsze w pewnym momencie nam się po prostu po, po pewnym czasie uda. Ale ogólnie te poziomy już nie są takie fajne i klimatyczne jak te, jak te pierwsze. Te pierwsze były fajne. Trzeci był nie... Dobra, a teraz oceniamy poziomy. Bo mam wenę. Pierwszy poziom, niby fajny, nie? Pierwszy poziom to był ten taki e, labirynt, gdzie trzeba było uciekać. On był bardzo łatwy, bardzo fajny. On był taki na zapoznanie się z w ogóle tą grą. E, ale ogólnie poziom fajny, bo wiecie, pierwszy... Nie, ogólnie nie, nie za bardzo ciekawy, no ale fajny, fajny. Drugi, drugi poziom bardzo fajny, ten, to był ten taki z drzwiami. On był fajny. Trzeci to było tam, e, było dużo rodzajów różnych głów. Ogólnie nieciekawy poziom i... W sensie, no nudny był ten poziom, mi się nie podobał. Czwarty, czwarty to był ten taki e, horror, to jest jeden z moich ulubionych e, poziomów. On był bardzo fajny, bardzo fajnie mi się w niego grało, polecam każdemu ten poziom, bardzo fajny. Ogólnie e, dziesięć na dziesięć ten poziom, bo to był ten taki z latarką, bardzo klimatyczny, bardzo fajny. Czwarty, z tego co pamiętam, to był ten z tymi lustrami, on też był bardzo fajny. Piąty Mario też bardzo, ba, bardzo fajny poziom. Piąty to był Mario? Chyba tak. Ale też chyba... Te też bardzo fajny właśnie. E, o, i teraz mamy walkę z bossem. A kolejne e, już później e, ten z lodowcem sześć na dziesięć. E, a te ósme, dziesiąte ogólnie bardzo słabe. Okej. Aha, głowa już nas rozwaliła. Może być trochę ciężko z pokonaniem jej, bo tutaj... E, ja jakoś nie liczę szczególnie na, na pokonanie go. Patrzcie, widzicie, jedno uderzenie to jest jakby je, to jest jakby minus jeden punkt, bo na, na górze mamy pasek taki, tam jest teraz sto sześćdziesiąt ileś, no ale te, ten poziom nie jest fajny, w sensie ten ostatni, że trzeba pokonać go i nie wiadomo co robić. Ogólnie trochę dziwny. Będę strzelał teraz do niego. Bum, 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 bum. Ale później c-, będą się pojawiały cały czas kolejne i to się już chyba nigdy nie skończy, mam wrażenie. E, bo po prostu pojawiają się nowe. Nie wiem, ile tych bossów dokładnie jest. Ogólnie pokonałbym tylko tego i bym po prostu już zakończył odcinek, więc pokonamy jednego symbolicznie, jak będą już kolejne, to już walić na te kolejne. Rozwalę tylko tego, żeby tutaj, żeby tutaj godnie zakończyć odcinek, na drugiego już po prostu zostawimy, nie? Tak jak wspomniałem. Dobra, już niedużo. dwadzieścia strzałów jeszcze. Nawet się ruszać nie musimy. Patrzcie, jaki łatwy jest. Dobra. Ro- rozwalony. Teraz pojawi się kolejny chyba.
Co nie? Czy nie? To już koniec? No i kolejny, widzicie? Więc ogólnie walić już te bossy, ich jest za dużo. Yy, powinien być jeden i po, po tym powinno się skończyć gra. Yy, widzimy się już jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym odcinku. Miło było mi spędzić te głowowe odcinki z wami. No cóż, widzimy się już jutro o godzinie szesnastej zero zero. Pa, pa!